Tak. Popatrz na ludzi!
Kurde, ale słońce mnie razi. Masz okulary jakieś?
Pięć.
A, ty nagrywasz.
Za dwa. 12-10 za dwa. Obroń. Obroń. Bloki. Spokój, piła. Puść, puść piła. Sam. Góra. Oddaj. Pograj piłą, pograj piłką. Jest. Obroń.
Ole dał małolat, kurde.
Dojdź, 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 dojdź.
Smali truje.
Dobrze, nasza, wyjazd. Paweł, Paweł. Szerzej, szerzej. Zabierz. Zabierz. Ręce. Piła. Dojdź do piły, dojdź do piły. Dojdź, zrób krok do piłki, a jeśli cofasz od niej.
Zostaw!
Spokój. Jedź na środek, wejdź.
Ło. Ale dał. Małolat. Komentarz.
Dojdź, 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 pilnuj go. Przesuń się noga. Nic nie ma.
Panie Lechu, co pomyśli?
Dobrze. Paweł. Spokój.
Leszek. Lesiu.
Piła, druga.
Lesiu.
Bardzo ładnie, super. Przesuń się, przesuń się, przesuń się, Pawłu.
Lesiu. Lesiuniu.
Nic nie ma. Spokój. Graj konia, wejdź do piłki. Masz Pawła bliżej. Graj Pawła. Rafał, Rafał, zrób krok do piłeczki.
Dalej 8-8.
Przesuń się.
Co? Kto to?
Dwa razy po... A nie, panią jeszcze weźmiemy. Panią weźmiemy. Nie, pani będzie służyła do bloku.
Jeszcze trzeci trener.
Blok, tak, a my jako pierwsza bloku.
Nie żartuję. Kto to? To ta twoja? Dobry.
Czyj schodzi. Czyj, czyj, ej. Czyj zszedł.